Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj oczywiście nagrody za Rivals. Będę otwierał dzisiaj wszystko, ponieważ nie chce mi się zbytnio czekać na jutro, a jutro i tak będę jeszcze miał paczkę 83 razy 25, więc uznałem, że po prostu otworzę wszystko dzisiaj. Jeśli coś trafię, to trafię, jeśli nie, no to nie. Krótka piłka. Jest nowy Team of the Week i większość z was pewnie uznałoby, że to jest bardzo słaby Team of the Week, które jest totalnie nieopłacalne, ale jest jedna karta. Jedna karta, którą wszyscy pomijają i bardzo mi przykro z tego powodu. Proszę państwa, czy wy widzicie tę kartę? Powiedzielibyście przed zaczęciem tego sezonu, że Rugani dostaje informa w tej grze? Bo ja bym na przykład tak nie powiedział. Dlatego to jest moja motywacja, żeby zdobyć tę kartę. Jestem w 100% poważnym człowiekiem. Witam was serdecznie w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I przy okazji pewnie jak widzieliście, w FIFA jest do zdobycia strój WOŚP-u. Jak widzicie, Wielka Orkiestra jest do zdobycia w FIFA i również możecie taką koszulkę zdobyć poprzez aukcję. Z moim podpisem wszystko będziecie mieli w przypiętym komentarzu oraz oczywiście w opisie filmu. Zapraszam serdecznie, jest to oczywiście jak bardzo szczytny cel, więc polecam serdecznie. Taka ładna koszulka może do Was dołączyć. Polecam. A my sobie możemy przejść, myślę, do nagród. Bierzemy oczywiście opcję trzecią, ponieważ najwięcej paczek, to mnie najbardziej interesuje. Mamy Team of the Year, także no po prostu tyle. Jeszcze oczywiście również pik przy okazji. Może taki Rugani w tym piku by poleciał, co? Żebym miał go szybciej w składzie Juve. Zobaczmy. Pik i mamy w środku... Tak myślałem. A weźmiemy sobie Paulinie 8-2. Zawsze lepsze coś niż nic, proszę Państwa, więc przejdźmy sobie do sklepu i mamy dwie paczki. Generalnie te paczki będą po to, żeby sobie nazbierać też karty pod paczkę z ikoną, pod zrobienie tych wszystkich upgrade'ów premium, ligę i tak dalej, więc taki jest plan. Zobaczmy. Rare Players Pack, paczka za 50 tysięcy monet, a w środku brak walkoutu. Z Gosens, który do Interu właśnie przeszedł, także bardzo solidny transfer ze strony Interu, trzeba przyznać. Może jakiś inform jeszcze. Kurczę, niekoniecznie. Acerbi, Gosens, Sirigu. Średnia paczka, no ale jeszcze jest paczka za 100 tysięcy monet. I może chociaż jakiś walkoucik, co? Bo jeśli chcę zrobić tę paczkę z ikoną, no to jednak potrzebuję, kurczę, walkoutów. I potrzebuję i mam walkouty. Insigne, 86. Witam pana serdecznie. Pod przepałkę będzie oczywiście. Może też jakiś inform, informy też są potrzebne. Pod przepałkę niestety nie. Insigne, Guerreiro, Silva, Rudiger i Inform jednak jest. Czyli będę musiał zacząć robić już tę paczkę z ikoną teraz najwyraźniej, bo to jest niewymienny inform, więc przepalamy sobie taki składzik. Prawdopodobnie ta paczka z ikoną będzie chyba po FUT Champions albo w trakcie FUT Champions, ponieważ będę otwierał paczkę 8 3 razy 25, więc to jest po prostu darmowy fodder, więc jeszcze wolę poczekać z tą paczką, bo jeszcze jest dużo czasu, widzicie, 12 dni do końca, także mam naprawdę sporo czasu. I taki składzik właśnie przepalam, przepalę Kina, którym no nie będę grał. Użyłem go trochę w swapach, ale nie będę, po prostu nie widzę przyszłości z tą kartą, także taki składzik jest przepalany, a jest za to paczka Small Gold Players Pack. Ostatnio w tej paczce poleciał właśnie Hero, więc ja jestem dosyć dużym fanem tej paczki. Może również tutaj poleci jakiś, niekoniecznie Hero, tym razem nie Hero, ale Team of the Year. Tak to widzę, proszę Państwa. 8-2+, a w środku okej, ekrany, no.
Halo, halo!
Okej, zanim sobie przejdziemy do meczu, to jeszcze myślę, że możemy sobie zrobić Ligę Premium, które zrobiłem ostatnio na streamie. W ogóle właśnie, wczoraj też na streamie była paczka 8-1 razy 11 obrońców, także jeśli ktoś nie widział, to proszę bardzo. Mamy rating, mamy informę, mamy wszystko, co trzeba, żeby zrobić paczkę 81 obrońców plus razy 11. Byłoby całkiem zabawnie, gdyby z tego poleciał Team of the Year, ale pewnie tak nie będzie. O, halo, Rugani? To nie może być Rugani. Co to jest? Ledesma. No nie jest to Team of the Year, ale może być jeszcze Rugani w środku. Jak będzie Rugani w środku, według mnie to będzie dobra, dobra paczka. Ale nie będzie. Carvajal, no nie byłoby walkout. Znaczy nie, no to niby jest walkout. No bywało lepiej, trzeba to przyznać po prostu, nie? Jak widać, świetna to była paczka w rzeczy samej. Zrobiliśmy też wczoraj na streamie bardzo dużo tych upgrade'ów w ligę, ale najlepszym trafem był Navas, więc no generalnie nie wiem jak u was, ale u mnie z tych paczek absolutnie nie sypie, także może u was było szczęśliwiej, mam taką nadzieję, ale ja absolutnie nie jestem fanem póki co tych upgrade'ów niestety. Więc zobaczmy, może to jest jednak ta paczka. Już nie pamiętam, nie wiem, czy to jest prawdopodobnie 30 albo 40 paczka, którą robię, ale no generalnie mówię, no były dwa walkouty z tych paczek, raczej więcej było tam Icardich niż walkoutów, no ale wiecie jak to jest, dobrze wiecie jak to jest, a tymczasem brak ekranów, proszę państwa, a będzie to Lopez 82, no niestety. Ciężary są z tymi paczkami, po prostu są ciężary, ale jest inform. Tylko co ja z tym informem zrobię, jak on jest niewymienny? Kurczę pieczone. Czy jest jakiś SBC, gdzie mogę go przepalić? No chyba tak średnio, nie? Mogę zrobić potma Juan Miego, czy jak się go czyta? No bo nie widzę innych alternatyw, szczerze mówiąc. Tak powiem wam, że <laughs> ten Juanmi to jest chyba jedyna możliwość, bo tych kart 8-3 będę miał tak dużo, tak czy inaczej, więc myślę, że ten Juanmi będzie dobry pod przypałkę w razie czego. No dobra, no to niech będzie, no. Także moi drodzy, taki składzik przypalamy na potma Juan Miego, to po prostu będzie dobra karta pod przypałkę, więc witam serdecznie. Od razu będzie przepalony. Długo się nimi nacieszę, ale witam pana serdecznie, bardzo ładna karta. Statystyki też ma akurat spoko, powiem wam szczerze. W ogóle jakie on ma gwiazdki, bo ja nawet nie spojrzałem, jakie on ma gwiazdki. 3 na 3, no to co ja mogę powiedzieć, no. Pod przepałkę, no. Dobra, zagrajmy sobie w takim razie meczyk w Rivals, ponieważ FUT Champions wczoraj udało nam się zakwalifikować. O, właśnie, zmieniłem troszkę składzik, w sensie Cruyff gra na napastniku, a Mbappe gra na skrzydle. Także teraz jest troszkę odmieniony nasz zespół, no ale gra się całkiem przyjemnie. Mam nadzieję, że w Rivals będzie grał równie tak samo fajnie, bo Mbappe na skrzydle jest dobry. Jest naprawdę dobry. Byłem sceptycznie nastawiony, ale no zobaczycie sami. Okej, co my tu mamy? Zakir, Lam, Salah, Kante, Carlos, Cristiano, Neymar. Skład typu elitarny, nie będę ukrywał, ale spokojnie, damy radę. O, ciężary? A, jest Deścik. Dest w ogóle, powiem wam, mega, mega przyjemny obrońca. Jeśli ktoś się zastanawia, to nawet nie ma się nad czym zastanawiać, bo on kosztuje tylko 100 tysięcy monet. A jest tak dobry, że powinien kosztować więcej. Ale tam był faul, tam jest faul, rzut wolny, okej. Kto ma teraz najlepsze wolne u nas? Neymar chyba Pele ma lepsze, aczkolwiek on wszedł do bramki, ale mnie to nie interesuje, bo może sobie wchodzić, nie ma problemu.
Nieważne. Może teraz. Pele! O kurczę. I to będzie bramka, bo się nie umiem się ruszać, ale jest Wojtek Szczęsny. No coś mi się w mózgu przelagowało i nie mogłem się ruszać obrońcami. I teraz biegnie Johan. Biegnie Johan. Ale jest tam też Pele i to jest piękne podanie do Pele, który uderzy po długim. Nawet nie było po długim słupku, po pierwsze. Po drugie to jest 1-0, a po trzecie... Zapomniałem, co było po trzecie. Ale nie wiem, czemu Pele uderzył drugi raz z rzędu w poprzeczkę. Ale jest 1-0, Neymar był tam, gdzie być powinien, to jest najważniejsze. O, ciężary. Ciężary i to będzie pusta bramka, niestety Cristiano nieupilnowany. Fake shot, uderzenie i to jest clean. Ach, jest to 2-1, ale jest ten niesmak po tym, że Kimpembe wszystko blokuje. Ale szybko odpowiedź Pele i 2-1, to jest najważniejsze. Mam pomysł. O, dokładnie, dokładnie, dokładnie o to chodziło. Wszystko zgodnie z planem. 3-1. Okej, no pierwszy połowy co? Wygrywamy 3-1. Gościa do dwa strzały, my oddaliśmy 9, więc myślę, że w miarę zasłużone prowadzenie, takie odnoszę wrażenie. Składu nie zmieniam, wszystko śmiga jak powinno. Lecimy dalej. Johan z pierwszej piłki, lewa noga, oj, oj, trzecia poprzeczka, no nie mogę. Jeszcze broń Donnarumma. Kurde, tak te longshoty fajnie się dają dzisiaj. Ale wszystko na poprzeczce ląduje. O kurczę, może jednak. Dobrze, Cordoba. Spokojnie, wiem co robię. Mówiłem. Wszystko pod kontrolą. Kurczę. Dest. Świetny odbiór po raz kolejny. Naprawdę Dest w odbiorach polecam. I jeszcze Johan kontra Kimpembe. Jak to się skończy? Johan, no i... No tak. Może teraz? Ładna bramka. Niech ma. Ale mamy pierwszego wina, jeszcze tylko 6 i możemy sobie odhaczyć Division Rivals, także bardzo mnie to cieszy. Kolejna próba, proszę Państwa, Ligę Premium Upgrade. Nie wiem już, który raz mówię, że to będzie ta paczka, ale uwierzcie mi, to na pewno będzie już ta paczka. Jeśli nie to, to chociaż Neymar, żebyśmy mieli 400 w kieszeni. To jest... Tak też może być. Oczywiście, ale niebieską barwę wolałbym bardziej. Icardi czy Voland?
Halo, halo!
Okej, słuchajcie, dzisiaj odcinek będzie troszeczkę krótszy, ale dlatego, że jest czwartek i muszę się wyrobić z wszystkim na dzisiaj, także jeszcze przygotowałem dwie paczki premium z ligę, a jutro będzie 25 razy 83, bo dzisiaj wszystkie toty lądują w paczkach, więc widzimy się na niebiesko jutro, tak to widzę. Także dwie paczki na sam koniec, ligę premium, zobaczymy, ile będzie Icardich, ile będzie Volandów. W pierwszej paczce brak ekranów, to nawet będę pomijał, bo już też mnie nie interesuje tak naprawdę. Rafinha wrócił, jak zawsze. Może jednak ten Neymar, co? 400 fajnie byłoby mieć w portfelu. No tak, proszę Państwa. No tak, dwa razy Rafinha. Nie, pakieta. Jutro będzie 25 razy 25 razy 83 dokładnie. I jutro też będzie Steamek, zaczynamy FUT Champions i zobaczymy, może coś niebieskiego wleci na Steamie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.